Dzień dobry Państwu. Chciałbym dziś zaprezentować Państwu bądź wspólnie przetestować kilka konwerterów typu twin. Konwerter firmy Inverto seria Extend, konwerter firmy Inverto seria Black, dalej jakiś tam konwerter Opticum oraz konwerter marki Blue Line. Co sprawdzimy? Sprawdzimy, jaki jest poziom sygnałów na wybranych transponderach oraz jaka jest jakość sygnału, czyli parametr MER. A więc mierzymy moc sygnału oraz jakość sygnału. A więc zaczynamy testować te nasze konwertery. Zaczynamy od konwertera firmy Inverto, seria Extend. Będziemy sprawdzać sobie na 11449 pasmo niskie na polaryzacji horyzontalnej. Oczywiście konwerter jest zamontowany, antena jest ustawiona prawidłowo. Musimy ustawić sobie parametr jakości, parametr MER. Jak to się robi? No, skręcamy, jest to dokładnie kąt skręcenia konwertera. Ale okej, o tym innym razem. Ile udało nam się uzyskać? Udało nam się uzyskać 15,6 dB. Parametr, który mówi o jakości. Jakość idealna. Drugim parametrem, który mierzymy dziś, jest poziom sygnału, który wynosi 84,9 dB, czyli prawie 85 dB. Teraz podłączę sobie konwerter marki Blue Line, naszej marki Blue Line, seria T31. Podłączamy ten nasz konwerter. Ustawiam parametr jakości, parametr MER. Udało nam się uzyskać parametr jakości 15,6 dB oraz parametr mocy sygnału, poziom sygnału 86,5 dB. Ten trzeci konwerter, który sprawdzimy, jest to Inverto seria Black. Oczywiście twin to jest. Montujemy konwerter przy antenie. Aluminiowy uchwyt pozwala dosyć stabilnie to dokręcić. Ustawię sobie teraz skręcenie polaryzacji. Zobaczymy, ile się nam tutaj uda uzyskać. Nasz parametr Udało się uzyskać 15,8 parametr MER. Natomiast poziom sygnału, moc sygnału wynosi 80-87 dB. Jest to trzeci konwerter, który ma bardzo, bardzo porównywalne parametry. Teraz podłączymy sobie jakiś tam konwerter z low-costowych konwerterów. Będzie to konwerter markowany przez markę Opticum. Ja sprawdzę, co to jest. Jest to konwerter jakiś tam LTP-04. Sam jestem ciekaw, co nam się uda uzyskać. No, konwerter ma złocone wtyki, to więc możemy liczyć na jakieś tam dobre parametry. Ok, sprawdzę sobie te. Staramy się uzyskać maksymalne parametry jakości. 15,3 dB. Sprawdzimy, czy... Ok. Udało nam się uzyskać ten parametr jakości, parametr MER na poziomie 15,4 dB. A więc całkiem dobrze. Może tutaj nasza antena jest takiej dobrej jakości. Sprawdzimy sobie teraz poziom sygnału, który wynosi 83,5 dB. A więc wszystkie testowane cztery nasze konwertery <laughs> mają te same parametry. Ja zacznę może teraz, sprawdzimy sobie inny transponder. Jedną chwilkę. Wybierzemy sobie z górnego pasma może program, OK, dobre. Ja może zacznę od początku. Wybieramy sobie konwerter Inverto Extend i będziemy mierzyć górne pasmo w polaryzacji wertykalnej. Montuję sobie <clears throat> Zamontowałem Inverto Extend. Patrząc na parametr MER, ustawiam jakość sygnału. Chciałbym zaznaczyć, że w tej chwili mamy troszeczkę taką pogodę, że prawie kapie deszcz. Czy czasami kapie. Ok, staram się 15,6. 15,7 uzyskujemy dla tego konwertera parametr jakości sygnału 15,7 dB. Poziom sygnału mamy 83,6 dB mikrowoltów dla konwertera Extend. Ja szybko teraz zmienię konwerter na konwerter naszej marki Blue Line. Ustawiam kąt skręcenia konwertera maksymalne. <clears throat> Udaje nam się uzyskać dla tego konwertera 15,6 dB. 15,6 dB dla konwertera Blue Line. A jakie mamy tutaj moc sygnału? 84,5 dB. A więc konwerter Blue Line T31 uzyskuje 84,5 dB mocy sygnału. Kolejny będzie Inverto Black. Ten nasz test jest mocno skrócony, bo można tam testować bez końca to wszystkie transpondery oraz każde wyjście z konwertera z osobna. Ok, przełączamy na jakość sygnału. Staramy się. Ok, i mamy go ustawione. Co nam się udało tutaj uzyskać? Uzyskaliśmy 15,8 parametr jakości sygnału. Natomiast moc, czyli poziom sygnału 85,4 dB. No i teraz zabieramy się za ostatni konwerter w naszym teście. Ten konwerter, który ma te złote wtyki, ale mimo tych złotych wtyków jest całkiem, całkiem ok. Całkiem ok były parametry dla poprzedniego transpondera.
No i o co się okazuje, że możemy uzyskać parametr jakości taki sam jak na konwerterze, czy nawet wyższy niż na konwerterze Inverto Black, z tym, że niebo w tej chwili robi się ciutkę, ciutkę się przejaśnia. <clears throat> 15,9 osiągnęliśmy parametr pan jakości, natomiast moc sygnału mamy 83,5 dB. Żeby ten nasz test był bardziej wiarygodny, może ciutkę go przedłużymy, zmierzymy sobie jeszcze jeden transponder. Z racji tego, że ewidentnie zrobiło się teraz jaśniej, ja przełączę znowu na kolejny konwerter i tak szybciutko zmierzymy inny transponder. Wybrany z listy. Montujemy Inverto Extend. Sobie sprawdzimy, co to zmierzymy za transponder. 11411 sobie transponder zmierzymy z NC+. Zaczynamy od konwertera Extend. Postaram się maksymalnym ustawić parametr jakości sygnału. Mamy 15,8 dB, 15,8 oraz 85 dB mocy sygnału. No. Horizontal, pasmo niskie. No i parametry bardzo dobre. I teraz naszego Blue Line'a bierzemy. Ustawiamy sobie parametr, gdzie możemy sobie zmierzyć parametr jakości. Ok, no i mamy 15,6 dB, czyli zupełnie przyzwoicie. Moc sygnału 80,6 dB. Czyli wszystkie konwertery bardzo podobnie. Przy okazji tak chciałbym dodać, że no, nie da się ustawić prawidłowo antenę tak powiedzmy na oko. Obudowa nie zawsze w konwerterach pozwala nam, znaczy wskaźniki na obudowie konwertera nie zawsze pozwalają nam na prawidłowe ustawienie kąta skręcenia polaryzacji konwertera. Ok, mamy sobie tego Blacka Inverto. O, mer nawet 16 dB.
W przelocie 16. No nie udało się powtórzyć tego. Nie jest 16 dB mamy parametr MER. Dla transpondera 11411 MER 16. <clears throat> Moc sygnału 86 dB. No i na koniec podłączę tego konwertera, z którego tak troszeczkę sobie no, żartowałem. Chodzi o te złote wtyki, które nie odstaje od tej całej czołówki, od tej całej grupy tych rasowych konwerterów. Bierzemy sobie parametr MER, zobaczymy, ile ten nasz Opticum LTB04, ile nam pozwoli tutaj uzyskać. Na 15,7. 15,7 uzyskaliśmy parametr jakości, parametr MER. Poziom sygnału 83 dB. A więc przetestowaliśmy 4 konwertery. No i czego dowiedzieliśmy się? No, wszystkie te konwertery mają bardzo podobne parametry. Minimalnie lepszy miał Inverto, konwerter Inverto seria Black, ale pozostałe nie ustępowały. Wydaje mi się, że zasługą tych dobrych wyników tych wszystkich konwerterów, bo uzyskanie parametru MER na poziomie 15 dB, no jest to bardzo dużo. Zasługa to jest to zasługą tej anteny. Jest to antena produkowana przez włoską firmę MESE. Jest to antena 80 cm, seria HD, która ma wiele cech pozytywnych, a najważniejszą cechą to jest bardzo dobra jakość wykonania. No i myślę tyle. Następnym razem przetestujemy, czy sprawdzimy sobie konwertery serii Quad. Możemy zrobić podobne modele konwerterów, ale w wersji Quad. Dziękuję Państwu.